Three, two, one.
Witajcie, serdecznie Was zapraszam na warsztaty Drife PRIFE, które zorganizowała dla nas nasza ambasadorka z Warszawy, Anna Kamińska. Miłej zabawy i oczywiście możecie się spodziewać lawiny fantastycznych nowości, informacji o iteracare. My, zobaczcie, jesteśmy u Anusi, piękny mały biały domek i zaraz się będą czarodziejskie rzeczy dziać.
A wy, a wy wjeżdżacie.
Wjechać tu czy stąd?
Mać, cześć! Mhm. <laughs> Gdzie on jest? Co on zrobił tutaj? Stojaczek zrobił, przygotował. Sprzęt przyniesiony, Buzia?
Jest sprzęt, oczywiście, za kulisami.
Gdzie jest Biolajcik? Aha.
Chodź.
Jest dobrze, naprawdę.
A, dobra, dziewczyny, słuchajcie, ja zacznę, zacznę w ogóle tą całą imprezę, bo na przykład Tatiana jest tu z zaskoczenia wzięta, to w ogóle nie wie, co to za impreza.
Naprawdę jest dobrze.
Więc ponieważ znacie mnie, że ja zawsze coś wymyślę yy, i oczywiście znowu wymyśliłam, <laughs> czyli yy, zawsze bardzo mnie interesowało zdrowie i uroda, no to wiecie, Arbon się absolutnie, jeśli chodzi o urodę, klasyfikuje dla mnie, numer jeden. Ale ponieważ szłam na operację żylaków, już byłam blisko, to zaczęłam w internecie wyszukiwać jakichś naturalnych oczywiście sposobów na pozbycie się te, tych żylaków. To się toczy następująco, że znalazłam w internecie filmik, gdzie było napisane naturalnie usuniesz żylaki, celulit, to też super dla mnie, wiadomość, blizny, coś tam, coś tam, nie? I tak szłam po, od nitce do kłębka, od filmiku do filmiku i trafiłam na tą dziewczynę.
To ja.
Na tych filmikach, zaraz Wam trochę o niej opowiem, na tych filmikach było pokazane, że jest urządzenie, które właśnie tak pobudza układ krwionośny i całe w ogóle ciało, komórki rezonują szybciej, w, taki, w takim tempie i tak dalej.
<laughs>
I że jest takie urządzenie, więc akurat tak się złożyło, że Ela przyjechała do Warszawy następnego dnia, przypadkiem, wiecie jak to jest w życiu, <laughs> i ona miała to urządzenie, mi pożyczyła. Ja przyjechałam do domu, zaczęłam sobie robić te żylaki. Żylak jest, jeszcze jest, ale jest o połowę mniejszy, więc to jest miesiąc tylko. Beata mówi, że twarz poszła do góry, Beata mówi. A ona jest, a ona mówi prawdę.
E, Ania, tak, odmłodniałaś.
To jest dziewczyna, która po, prawie
Tak.
Nie słodzi.
poszła.
Nie.
Nie. Więc ja już, ja już efekty widzę.
Jak powiem komplement, to jest naprawdę zazwyczaj.
Więc co zrobiłam? Dołączyłam do niej, to jest tak jak Arbon, to jest marketing sieciowy, biznes, który się buduje poprzez rekomendacje, tak samo jak, jak w, w moim pierwotnym biznesie, kompletnie mi nie koliduje, uzupełnia totalnie. No i trafiłam do takiej dziewczyny, w sumie powiem Wam, że teoretycznie powinnam być gdzieś indziej po pierwszym filmiku, ale tak mnie prowadziło, że trafiłam do osoby, która... Ile jesteś? Półtora roku w firmie?
Niecały rok, we wrześniu będzie rok.
Niecały rok, już jest na menedżerskich stanowiskach, więc trafiłam bardzo dobrze razem z Grzegorzem, bo to jest tandem.
Yy, to jest kobieta, która pewnie o sobie niewiele powie, bo jest bardzo skromna, ale jest jakąś w ogóle survivalowcem, joginką, yy, duch, uduchowioną osobą, więc jakoś tak, widzicie, mnie prowadziło. I teraz już, Ela, tobie oddaję głos, bo ja nawet nie wiem, jak wygląda takie spotkanie.
Dobrze, kochani.
I dzisiaj się właśnie dowiemy, jak, jak się prezentują te urządzenia.
Dziękuję bardzo za takie piękne przedstawienie. Cieszę się, kochane, że jesteście. To jest rzeczywiście gruba sprawa. Ja jestem od bardzo wielu lat osobą publiczną i zdajecie sobie sprawę na pewno z tego, że do takich istot przypływa bardzo dużo ofert. Do Was indywidualnie przypływa, jak tylko pojawicie się w necie, zajmujecie się zdrowiem, macie jakąś dziedzinę, którą lubicie, to zapewne dostaje się dużo propozycji różnych firm. Najczęściej są to marketingi właśnie sieciowe.
Coś, coś, coś?
I y, dlaczego jak gdyby nigdy nie zarezonowało ze mną nic y, do momentu dwóch firm, które spotkałam, i powiem Wam, dlaczego wtedy się na to otworzyłam. Ja do tej pory prowadziłam autentycznie, potrafiłam wprowadzić stan człowieka w tak, w tak zwaną, jak gdybyśmy mieli powiedzieć o fizyce kwantową, kwantowej, to mam naprawdę ogromne zdolności, żeby wprowadzić człowieka w taki stan, który jest nazywany superpozycją splątania kwantowego. I kiedy przyszła pandemia i przyszło to też dla niektórych realistyczne zagrożenie wojny, to wydarzyło się na świecie dokładnie to samo, co wydarzyło się jak był World Center. To jest pomierzalne. Bardzo mocno spadła energia na Ziemi. I wtedy ludzie, którzy nie są bardzo świadomi swoich myśli, czynów, tego, co mają w podświadomości, nawyków, to będą ludzie, którzy będą odczytywać ten lęk i będą z tą wibracją niestety pójdą do przodu. I tak się wydarzyło na świecie, dlatego że każdy z nas w jakimś etapie był, powiedzmy, zamknięty. No ja się nie dałam zamknąć, ale nie pracowałam na taką skalę jak do tej pory, czyli nie prowadziłam na pewno warsztatów. I wyobraźcie sobie, dlaczego otworzyłam się na taką pomoc z zewnątrz. Dlaczego nagle ja nie, ja nie straciłam wiary, że my mamy takie możliwości, bo ma je każdy z nas. Natomiast przez ten okres świadomość zbiorowa gęsta bardzo. Jak po dwóch latach pojechałam poprowadzić warsztaty, to wracałam i płakałam, dlatego że do momentu tego właśnie spotkania po tych dwóch latach było tak, że jak ja wchodziłam na salę, to ludzie mieli otwarte serca, od razu czułam koherencję serca, od razu płynęło i inaczej wchodziło, inaczej się wydobywało i bardzo długo zostawało. Wiele ludzi mi mówiło, że jestem jak natręt, bo po warsztatach siedzę im w głowie i jak jest jakaś sytuacja, to dosłownie się pojawiam i tam gadam im w tej głowie, rozumiecie? Tak potrafię docierać do człowieka. Ale zauważyłam, że ten okres dwóch lat zmienił naprawdę diametralnie bardzo wiele, dlatego że na sali jak pojechałam, prowadziłam to dla takiej telewizji niezależnej, Wtedy to po prostu większość ludzi była ociężała, w ogromnej autoagresji, zdezorientowaniu, bo to lęk robił, że byli totalnie zdezorientowani. Bardzo dużo kobiet nagle zapuszczonych. Chwała Bogu, że widzę tak piękne, atrakcyjne i zadbane kobiety, bo wtedy na tych warsztatach przeżyłam szarość, obojętność, izolację, agresję. Ja wyczułam takie rzeczy, bo też mam bardzo mocno przez to, że tysiące osób przepłynęło przez moje serce, rozbudowane jasno czucie i jasno słyszenie. Więc i też głębokie terapie, jakie przez lata prowadziłam, czyli ktoś do mnie przyjeżdża, miałam takie domy, może nie aż takie jak Ania, ale wynajmuję ogromne domy, ludzie przyjeżdżają na terapię, czy to małżeństwa, czy to ktoś, jakaś pani chce popracować nad sobą, a raczej odkryć nową jakość. I tak to wyglądało do tej pory. Aż po tych warsztatach po prostu się wzruszyłam, pomyślałam po raz pierwszy, że będzie mi potrzebne coś z zewnątrz. Że na pewno istnieje coś, co będzie tym tak zwanym przełącznikiem, że dużo łatwiej będzie mi uzyskać to, co kiedyś. Po prostu dotrzeć na tyle, żeby ta istota odkrywała swoje najwyższe wartości, bo taka, tak jest zadanie nasze. Każda istota przyszła tutaj z o, ogromnym potencjałem i kiedy my mamy niski poziom energii, nie mamy w stanie, nie jesteśmy w stanie po pierwsze zobaczyć tych potencjałów, po drugie wydobyć sobie odwagę i siłę, żeby one się zamanifestowały. I w odpowiedzi przyszła firma jako pierwsza, firma rosyjska, nie będę o niej mówić, to jest dożywianie komórkowe, korzystam z tego do dziś. Mamy to ze sobą w każdej podróży, dla mnie zdaje egzamin, dlatego że jest to landrynka, w której jest po prostu wszystko, co pochodzi od natury, tam jest też ładunek ujemny, wkładam pod język, czuję się dożywiona komórkowo, ale nie ukrywajmy, ceny tych produktów naprawdę trzeba było uzyskać takie obroty jak ja, żeby mieć ten komfort, żeby naprawdę ogromne ilości tego sobie móc pozwolić jeść. Bo dla przykładu kuracja M L S-em i altem, czyli oczyszczanie z pasożytów, bakterii, grzybów, do tego oczyszczanie limfy i kosztuje miesięcznie sześćset pięćdziesiąt złotych. A ja chcę pomagać wszystkim, emerytkom też. I bardzo od wielu lat pasjonuje mnie częstotliwość, pasjonuje mnie stan samadhi, który może być nazwany też właśnie tym super splątaniem kwantowym, a może to też być coś takiego jak implozja. Zaraz Wam to wszystko powiem, żeby nie było skomplikowane, ale to jest fenomenalne, ponieważ wszystkie moje pasje, przede wszystkim ludzie i ta prawdziwe pragnienie tego, żeby mieć coś takiego, że dosłownie zrobię pstryk i ta istota nie będzie musiała wielu lat Przychodzić do mnie na zajęcia, żeby osiągnąć stan samadhi, bo jest to dzisiaj bardzo trudne. Dla ludzi, którzy w ogóle nie mają tego w praktyce, nigdy tego nie doświadczali, tego stanu, albo były to tylko takie przebłyski, będą mieć bardzo trudno obecnie dzisiaj, żeby żyć w zdrowiu.
Co to jest stan samadhi?
Stan samadhi to jest najgłębszy, najgłębszy stan relaksacji. Stan teta to jest stan teta twój, kiedy śpisz, możesz tego doświadczać. Możesz też sama to, to wywołać w sobie, a możesz też mieć stan
Ale co? Nie, nie, ja wiem, co to jest stan teta, ale co, co odczuwasz wtedy?
Nic nie, nie, moment, momencik, momencik.
Jakby po co wchodzić w ten stan? Bo beta to jest stan snu.
Zaraz, zaraz, zaraz wszystko, zaraz wszystko rozwinę. Chodzi o to, że bardzo wielu ludziom jest trudno osiągnąć ten stan, a w tym stanie teta to jest stan, który można nazwać z jednej strony, że wtedy twoja energia w ciele zachowuje się jak torus, jest samoodnawialna, możesz to osiągnąć na tym poziomie, a możesz też osiągnąć to na poziomie właśnie tego super splątania kwantowego. I to mnie bardzo interesowało i okazało się, że jest takie urządzenie na rynku od stosunkowo niedawna, że w ogóle pojawiła się informacja na temat częstotliwości, dlatego tyle pytań, to jest zupełnie naturalne, bo jest bardzo znana, bardzo mało znana częstotliwość terahertz. My wiemy, co to są fale podczerwone, my wiemy, co to jest mikro...
Nie wiemy.
No podczerwień, mikrofala, tak?
Okej.
O, o częstotliwości chodzi. Niedawno, stosunkowo niedawno zostało odkryte to wąskie pasmo między właśnie mikrofalą a podczerwienią, które jest na poziomie dziesięciu terahertz.